Zapraszam Cię do medytacji koherencji serca. To medytacja, która pomaga połączyć serce i umysł, a tym samym odzyskać równowagę i wyciszyć galopujące myśli. Energia serca niesie ze sobą głęboką mądrość, znaną jako inteligencja serca, intencyjne stany głębokiej intuicji, a także mechanizm umyślnego samouzdrawiania. To oznacza, że wchodząc w stan koherencji, masz dostęp do głębszych stanów świadomości i wskazówek od inteligencji swojego serca. Kiedy nie wiesz, dokąd iść i co zrobić, połącz się ze swoim sercem i zadaj mu pytanie: jakie jest dla mnie najlepsze rozwiązanie? Serce zawsze naprowadzi cię na rozwiązanie w zgodzie z twoim najwyższym dobrem. Znajdź teraz dla siebie wygodną pozycję. Zamknij oczy i zacznij spokojnie oddychać. Zadbaj o to, by twoje plecy były proste, żeby nie krzyżować ani rąk, ani nóg. Skieruj swoją uwagę na oddech. Niech twój oddech będzie swobodny, naturalny, trochę głębszy niż zazwyczaj. Przenieś teraz swoją świadomość do serca. Możesz sobie wyobrazić, jak światło w jakimś kolorze, iskierka, przemieszcza się z głowy do twojego serca, jakby zjeżdżała windą. Oddychaj powoli i spokojnie. Połóż swoją dłoń na sercu. Poczuj, jak bije twoje serce. Skup się na rytmie, w jakim bije twoje serce. Czy ten rytm jest silny, czy delikatny? Zaobserwuj twoje odczucia. Zauważ, jak wibracje rozchodzą się po twoim ciele.
Wróć uwagą do swojego oddechu. Wyobraź sobie teraz, że każdy wdech i wydech przepływa przez Twoje serce. Tak jakbyś oddychała teraz swoim sercem. Wdech sercem i wydech sercem. Wdech sercem i wydech sercem. Poczuj, jak każdy wdech napełnia Twoje serce krystalicznie czystym powietrzem, które Cię oczyszcza i uspokaja. Poczuj, jak z każdym spokojnym wydechem w Twoim sercu pojawia się delikatny, cichy spokój i rozluźnienie. Poczuj energię swojego serca. Jaki kolor ma dziś energia Twojego serca? Może złoty, zielony lub różowy. Zobacz, jak z każdym oddechem Twoje serce zaczyna jaśnieć coraz bardziej i bardziej w kolorze energii Twojego serca. Oddychaj tym obrazem przez chwilę. Oddychając ciągle przez swoje serce, przywołaj w sobie przyjemne uczucie. Może to być miłość, wdzięczność, troska, współczucie, a może jeszcze coś innego. Zaufaj temu, co podpowiada Ci intuicja. Pomyśl o osobie, rzeczy, zwierzęciu lub miejscu, które wywołuje w tobie to uczucie. A teraz wciąż spokojnie i regularnie oddychając, poczuj, jak to uczucie rezonuje w okolicach twojego serca.
Poczuj, jak to uczucie rośnie i staje się pełniejsze i głębsze z każdym delikatnym wdechem i wydechem. Poczuj, jak rozchodzi się po całym Twoim ciele, w kolorze energii Twojego serca. Z każdym Twoim wydechem. A teraz zapraszam Cię do krótkiego ćwiczenia oddechowego, które sprzyja koherencji serca i umysłu. Oddychaj ze mną, licząc do 5. Postaraj się, żeby oddechy były spokojne i płynne. Wdech na 1, 2, 3, 4, 5 i wydech na 1, 2, 3, 4, 5. Wdech na 1, 2, 3, 4, 5. Wydech na 1, 2, 3, 4, 5. Kontynuuj, odliczając w myślach. Oddychając w ten sposób, poczuj, jak powietrze przepływa w okolicy Twojego serca.
Przywołaj raz jeszcze to przyjemne uczucie, które podpowiedziała Ci intuicja. Zauważ, jak ono objawia się w Twoim ciele. Może odczuwasz delikatne rozluźnienie, wibrowanie lub ciepło. Zobacz, co to jest. Pozwól, by Twój oddech wrócił do naturalnego rytmu, już bez liczenia. Zaobserwuj, co teraz dzieje się w Twoim ciele i umyśle. Zauważ, jakie emocje Ci towarzyszą, jakie odczucia. A jeśli zadałaś wcześniej pytanie, jakie wskazówki otrzymałaś od inteligencji swojego serca? Daj sobie na to jeszcze chwilę. Zacznij powoli wracać świadomością do swojego ciała. Możesz poruszać palcami u stóp i dłoni. Delikatnie poruszać głową na boki. Przeciągnąć się. I gdy będziesz gotowa, powoli otwórz oczy. Dziękuję Ci za wysłuchanie tej medytacji.